Z tej strony Kamilos i chciałbym was przywitać w pierwszym odcinku z G T A pięć edycji odświeżonej. I tak wiem, wiele osób twierdzi i mówi, że totalnie się nic nie zmieniło. Jednakże ja gram w tą grę dwanaście lat, bite dzień w dzień i widzę totalnie różnicę. Jednak my wracajmy do tego, o co chodzi w tej serii, a dokładniej do legend i teorii. W tym przypadku będzie to teoria z usuniętym wątkiem, który pojawił się w online, a dokładniej z kasynem. Podobno w singlu mamy mieć zostawione po nim szczątki. Czy rzeczywiście tak jest? No oczywiście, sprawdźmy to. Zanim rozpoczniemy ten odcinek na dobre, nie odbiegamy od tematu, ponieważ jego sponsorem jest One Night Casino. One Night Casino to gra typu social casino. Naśladuje mechaniki kasynowe, jednak nie oferuje prawdziwego hazardu. Gra oferuje wiele ciekawych aktywności, w których to możecie brać udział wraz ze swoimi znajomymi i sprawdzić, kto ma większe szczęście i kto zarobi więcej wirtualnej mamony. W grze mamy koło fortuny, którym możemy kręcić i zobaczyć, czy zgarniemy grube miliony, albo i stracimy wszystko. Także możemy zostać piratami i poszukać swojego skarbu dzięki mapie skarbów. Jednak w tej grze najważniejsze są slotsy, których do wyboru mamy sporo. A dla mnie ciekawym jest klasyczny. Możemy poczuć się jak w prawdziwym e, kasynie. Mamy również automaty z bonusami, które oferują nam większe wygrane, którym jest na przykład Dragon Fortune. W tym przypadku na Smoczej Fortunie udało mi się zgarnąć Massive Wina. Oczywiście zachęcam do pobierania One Night Casino z linku, który macie podany w opisie, a także wbijania do mojego klubu, którego nazwę macie o tutaj. A teraz uciekajmy do filmu. No i moi drodzy, zaczynamy w pięknej, odświeżonej naszej grze. No ja widzę totalnie różnicę, grając na ultra ustawieniach, ze wszystkim na maksa podkręconym. Dla mnie to jest piękne, ale oczywiście to jest moja opinia, wy możecie wyrazić swoją. Komentarze są do waszej dyspozycji jak zawsze. No po prostu wygląda to dla mnie cudownie. Zupełnie jak nowa gra. Te przeskalowane tekstury, no robią wrażenie. O, nawet babeczka się spojrzała. O, czyżbym wyglądał lepiej? No, te postacie też wyglądają tak smooth, nie? Ale dobra, ja już się tutaj nie napawam. Jak zauważyliście pewnie, jesteśmy na online w edycji ulepszonej, proszę was bardzo, wszystko się wyświetla, ja was tutaj nie kłamię. Wracajmy do wątku, jesteśmy na online, ponieważ lecimy do kasyna. Zobaczycie, jak to tutaj wygląda, żebyśmy mieli właśnie porównanie do singla i wtedy będziemy mogli przejść do naszej teorii i wtedy zobaczyć, czy rzeczywiście tutaj mamy jakieś pozostałości po tym, co się pojawiło dopiero w online parę lat temu, co miało być w singlu, no ale niestety w singlu czas się zatrzymał w dwa tysiące trzynastym roku. Ale dobra, zobaczymy, jak to tu wygląda, żebyśmy mieli porównanie i mamy mieć też blipy. Tylko na mapie mamy blipy, ale jest tu blip garażu z kasyna. Mamy oczywiście sam blip kasyna jako nieruchomość. Mamy także Music Lockera pod spodem, więc mamy tam klub i zobaczymy, jak to będzie wyglądało w tym przypadku. Pełno tu ludzi. Zobaczmy, jak to tu wygląda. Ja muszę sobie przypomnieć. Mamy blipa.
I dobra, no włącza nam się cutscenka, dopiero wtedy możemy wejść do kasyna. A wyjdźmy. No i mamy tą animację i o taką animkę nam chodzi, że jakby nas przenosi trochę do przodu. No tego nie uzyskamy, ale to z wyjściem to już jest bardziej możliwe. Spróbujmy wejść jeszcze do kasyna i zobaczmy, czy będziemy mieli jakąś bardziej dopracowaną animację wyjścia, czy tylko ta, którą widzieliśmy. Okej, ta, którą widzieliśmy, niestety... Okej, przeniosło nas, nawet nie wchodząc do blipa. I zobaczymy, czy będziemy mieli ją również na singlu. Chodźmy jeszcze zobaczyć, jak to wygląda z garażem. Co do Music Lockera, obawiam się, że tam może nie być tej animki, bo jednak jest to w zupełnie innej części. Dobra, mamy podnoszenie. Wejdźmy na ten parking. Dobra, mamy tutaj też taką drobną animację. No dobra. Zostaje nam jeszcze Music Locker. Tutaj raczej nic ciekawego już nie zlokalizujemy. No wiadomo, parking, to się pozmieniało z zewnątrz, więc zobaczymy, czy rzeczywiście coś tu będziemy mieli. I także zobaczymy, czy nam będzie wbijało blipy, bo normalnie możemy sobie zaznaczyć na przykład teraz G P S, kasyno. Czekajcie, tylko ja odlecę może od niego kawałek, żebyśmy mieli jakieś porównanie. O, Diamond Casino and Resort. Proszę bardzo, dwieście metrów i nam zaznaczyło to normalnie na mapce. Będzie ciężko to zrobić na singlu, ale jeszcze mam pomysł, bo w kasynie mamy oczywiście co? Automaty, ale także mamy barbera i sklep. Więc może to nam wykryje, bo raczej garażu nie wykryje jako L S Customs, chociaż też będę mógł spróbować wyszukać. Dobra, tu mamy Music Lockera, do którego wchodzimy od razu, a jak jest wyjściem. Zobaczmy. No, standardowo, okej, czyli nie ma tutaj nic nadzwyczajnego. Ja dzisiaj, kurde, tutaj grzecznie pod tym kasynem, tak, to już bym wszystkich e, oczywiście stąd wyprosił, ale niech będzie. Co się stało z tym opresorem? Teraz musimy z niego skorzystać i spróbować tymi blipami e, się pobawić i zobaczyć, czy będziemy e, mieli właśnie tutaj jakąś traskę do niego, czy jedynie to, co już wam pokazałem, czyli kasyno. Na pewno jeszcze możemy Music Lockera sobie wbić, ale wiecie, jak to jest. Ammunition, no nie, no tam nie ma sklepu z bronią, pokazuje nam sześćset pięć metrów. Bankomat? Okej, może bankomat nam wbije, poczekajcie. Bijmy jeszcze raz Ammunition. Spróbujmy jakoś bliżej bankomat. Nie, trzysta metrów ponad jest, jakiś bliski. Naprawdę tu nie ma bankomatu? Co wy gadacie? Dobra, może, może rzeczywiście to na five M-ie, ale na pewno jest tu sklep z odzieżą. Zresztą mamy teraz blipa, tylko poczekajcie, jaka to jest odzież? Sklep w kasynie, okej. Tylko który sklep? To jest pytanie, ale dobra, bankomat wywalamy. Salon fryzjerski, no nie wiem, może później. Tatuaże też nam ponad sześćset metrów. Spróbujmy tuning. Okej, półtorej kilometra. Mamy ubranie lepszych, gorszych, tylko po prostu mamy jedne. Czy nam to zaznaczy? Nie, poczekajcie. Zmieńmy sobie na Benysa. Spróbujmy ubrania.
Może być ciężko. I spróbujmy w takim razie zaznaczyć fryzjera. Czy będzie salon fryzjerski? osiemset metrów. A mamy barbera normalnie. U nas w penthouse'ie jest barber. Powinno to nam banglać i powinno nas to doprowadzić, ale że nas to nie prowadzi, nawet na online, to jestem zaszokowany. Gdzie mamy tego fryzjera? No tutaj dopiero. No i mamy normalnie fryzjera. Mogę z niego skorzystać, tylko dlaczego mi go nie pokazuje na mapie? Normalnie mogę sobie korzystać z fryzur, mogę sobie zrobić co tylko chcę, a gościa nie mogę zaznaczyć. Wracamy w takim razie do fabułki. Liczyłem, że te blipy rzeczywiście może zadziałają, ale niestety, jak widzieliście, nawet w online to nie działało, więc no kurde. Nie liczę, że single zaskoczy, chociaż no tryb fabularny zaskakiwał nieraz i różne rzeczy odkrywaliśmy. Zresztą możecie sobie obejrzeć poprzednie odcinki, jeżeli jeszcze nie widzieliście, to warto, bo odkrywałem mniejsze bądź większe rzeczy. Warto rzeczywiście zapoznać się z moją twórczością, w szczególności, że zaczęliśmy serię z innego Grand Theft Auto, a dokładniej San Andreas. Ale dobra, mamy kasyno, tym razem nie Diamond, tylko Bilaki siedem Los Santos. Zobaczmy w takim razie, jak to tu wygląda. Szczerze, kurde, to miało swój klimat, ten duży żywopłot, a parking za dużo się nie zmienił. Nie wiem, miałem jakieś wyobrażenie, że on totalnie ewoluował, ale nie za bardzo. Chyba drzew jest trochę mniej w online, jakoś jest ten żywopłot mniejszy. Tak to wygląda. Ale dobra, podjeżdżamy. Kurde, jaki sentymencik, dwa tysiące trzynasty rok się przypomina, jak wszyscy pragnęli kasyna w online, a go niestety nie było. A to było tylko napisane opening soon. Ale niestety na singlu go nie mamy wciąż. Szkoda, bo byłoby fajnie, a przynajmniej zrobili, że ładnie to wygląda, nawet na kasynie. No siema Franek. Zobaczmy w takim razie, czy będziemy mieli jakieś prowadzenie do drzwi. Kurde. Tutaj to wejście też jest inne trochę. Jest takie mniejsze i bardziej osaczone. Nie czuję, jakby mnie coś prowadziło tutaj do blipa czy czegokolwiek. Totalnie tego nie czuję. By miało być tutaj, że nasza postać sama taka, wiecie, zacznie iść płynnie w stronę drzwi. O! Ej! Czekajcie, a może? Zróbmy kamerę jeszcze raz. Ja nie ruszam myszki. Kurde. Albo mi się wbiło coś, albo rzeczywiście... No, kurde, ja tylko wsadem ruszam i on jakby skręca tak bardziej do... Ja tylko, przysięgam, ruszam tylko wsadem i on rzeczywiście skręcił w stronę drzwi bardziej. Poczekajcie.
No kurde, teraz to już w ogóle jakiś ziomek stoi i to zamknięte jeszcze jest, mordeczko, to jeszcze nie wtorek. Dobra, zobaczmy. Patrzcie, on rzeczywiście skręca. Czekajcie, zróbmy test. Nakręca. By miał... No teraz to było widać. Idealnie to było widać. Mnie to prowadzi do drzwi. Odbił, odbił w stronę drzwi. Moi drodzy, rzeczywiście jest tutaj wyzwalacz. Ej, dobra. Dobra, tego się nie spodziewałem, ale jeszcze nie kończmy tego. Tylko spróbujmy. No właśnie, do Music Lockera. Tu miał być Music Locker, czyli ten klubik i on tutaj jest. No tu jest normalnie wyjście. No kurde, nie wiem, czy nas prowadzi. Czekajcie, spróbujmy. Mm-mm. Zobaczcie, tutaj nie prowadzi nas, czyli klub, no, klub został dodany w sumie po kasynie i to dość sporo po kasynie czasu minęło i możliwe, że właśnie nie był planowany oryginalnie, ale wiecie, tam współpracę z D J-ami, D L C z klubem, wtedy się pojawił Tony z G T A cztery. No niestety tu nie ma tego przekierowania. Nasza postać nie skręca nagle w stronę drzwi, jakby chciała wejść do środka, ale tam mieliśmy wyzwalacz, który nas kierował stricte na drzwi. Tu mamy parking, tylko że ten parking to w ogóle się <laughs> zmienił. Tu mamy taki, wiecie, wielopiętrowy. Ostatecznie w online został zrównany do podziemnego. W sumie tak, bo tutaj z tyłu, na górze, zamiast chyba penthouse'ów mamy parkingi. No tak, i to się wszystko zgadza. I podjeżdżamy. Zobaczmy, czy nas to jakoś nakieruje. Czy... Czekajcie, czy ja skręciłem? Tylko zatrąbiłem, a to... No dobra, już sobie chyba wbijam to. No spróbujmy. Nie. Auto mi nie skręciło. Jedzie dalej tak krzywo. <laughs> Jak jadę, tak jedzie. No logiczne, ale zobaczmy. Nie, raczej nie. Nie było to planowane wjazdu. Może miał być teleport po prostu stąd. Jakaś animacja, ale nie wbija nas to do garażu, kompletnie nie. Odjeżdżamy i zobaczymy. Możemy spróbować bankomat wbić. Zobaczyć, czy nam go tutaj załaduje. Więc trzy, dwa, jeden, czterysta metrów, tam gdzieś w drugą stronę, nawet wiem gdzie, przy warsztacie samochodowym, Exotic, Santos Customs, prawie półtora kilometra, tania odzież, również nie, też prawie półtorej kilometra, zwykła odzież, dziewięćset metrów, a droga odzież, kurde, naprawdę? Liczyłem, że drogą odzież chociaż nam zaznaczy, czekajcie, dajmy sobie zwykłą odzież, nic. Tania odzież, nic. Fajnie, że tutaj w singlu mamy właśnie podziały na te sklepy. Liczyłem, że to tu zadziała, ale niestety no nie ma takiej opcji, więc odjeżdżamy na razie w drugą stronę może. I mamy, o, sklep z maskami. Tam też można kupić maski w kasynie w online, ale niestety pokazuje nam tylko sklep na plaży. Fajnie, jakby była tutaj alternatywa w kasynie, wiecie, takie ukryte. Dobra, w takim razie fryzjer. Nie, nie, nie gadajcie.
Ej, mamy w kasynie wbitego fryzjera, a nawet na online to nie działa. Czyli od premiery był planowany fryzjer w kasynie. No pewnie jakieś sklepy z ubraniami też, tylko do-, zostawili blipa fryzjera. Ale normalnie mamy to, patrzcie. Prowadzi nas to do garażu, co ciekawe. Normalnie mamy fryzjera. Okej, tego się nie spodziewałem. Dzisiaj coś mocnego. Gdzie nas dowiezie? Może nas wrzuci w budynek? Ej, to byłoby mocne, ale i tak rezultaty tego odcinka są fenomenalne. I to, że mamy tutaj blip fryzjera nieusunięty po tylu latach i to, że nas kieruje do środka, chociaż o tym kierowaniu słyszałem na P S trzy, że coś takiego jest, ale nigdy tego nie sprawdziłem i <laughs> rzeczywiście nie jest to fake, więc bardzo się cieszę. Mam nadzieję, że wy również jesteście zadowoleni z rezultatu. Zatrzymaj się, e! Taksówkarz, stój. Dobra, mamy to. E, może najpierw nie pomijajmy, zobaczmy, gdzie nas dowiezie. Ta, ponaglijmy go tylko. I jazda, gościu, do naszego celu, do którego za daleko nie mamy, ale chcę zobaczyć, co on zrobi, ale raczej to próbuje nas wieźć na parking. A i tu nas wysadza. Dobra, e, wybierzmy cel podróży, ponaglijmy i także pomińmy. Dodatkowe koszta to nie jest ważne. I kurde, wysadziło nas tutaj, przy parkingu. No liczyłem na trochę lepszy rezultat, jeżeli o to chodzi. Rzeczywiście pozostałości po kasynie zostały, bo jak widzieliście w online nawet blipa nie mieliśmy, więc to jest naprawdę ciekawe. No ale tym pięknym, kolorowym akcentem niczym automaty możemy potwierdzić naszą dzisiejszą teorię. Zapraszam Cię do kolejnego filmu, który za chwilę wyświetli Ci się na ekranie. A jak na razie ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia i cześć!